Siemka! Witam Was na vlogu z balu ósmoklasisty. Ogólnie zaczynam tego vloga dzień przed, bo ogólnie ogarniam sobie tipsy. Nigdy nie miałam tipsów i stwierdziłam, że kupię ogólnie... Nie mogłam nigdy znaleźć takich czarno-złotych, bo takie chciałam, więc kupiłam takie zwykłe jakieś. I stwierdziłam, że sobie pomaluję i sobie zrobiłam te notes jednego i nawet według mnie wygląda spoko. W sensie wiadomo, mogło być gorzej, w sensie lepiej. No dobra, ale w miarę widać. Jakby no czarny i ten. I póki co sobie jednego tylko ubrałam, bo nie mam dwóch par, jakby dziwnie oni to zrobili, że pół jest takich, pół takich. W sensie ogólnie jest spoko, tylko że jakby te największe, one są na kciuk, ale dla mnie są za duże, więc muszę brać na tego palca, na tego i no wiecie. Więc zrobiłam sobie takiego. No, ogólnie giga długie. Ja nie umiem funkcjonować takich długich. Zawsze jak miałam swoje te naturalne, to miałam no krótsze coś dotąd może tak o... Nie, nawet krótsze. A teraz? Więc czekam, aż wyschnie, trochę sobie z nim posiedzę, żeby się zaczął przyzwyczajać. No jutro sobie rano przykleję normalnie tipsy i nie będę ich malować i po szkole po prostu sobie je pomaluję. Tak będzie naj- najlepiej. A sukienkę w sumie mogę wam pokazać. Uwaga! Ta-ta-tam! Wiem, że ledwo mnie widać, ale inaczej wam je pokażę. Taka o. Była ona kupywana na Sheinie za, może światło, za, nie pamiętam, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt? Nie wiem, ale szczerze jest prześliczna. No i z tyłu ma takie plecy, o. Więc jutro będzie ta sukienka. A butów wam teraz nie pokażę, bo są w drugim pokoju i mi się nie chce iść. Więc no to co? Widzimy się chyba jutro. Dzisiaj mój bal ósmoklasisty. Tak, idę tak do szkoły, nie unikać. Mam warkocze, żeby, wiecie, mieć loki. I zaraz będziemy ubierać tipsy, więc przed. Ogólnie podobają mi się, ale nie umiem w nich funkcjonować. Boże, światło miało. Ogólnie są spoko, ale nie wiem, czy nie za długie. I don't know, ale ja nie umiem w nich funkcjonować. Jak ja będę funkcjonować w szkole? Życzcie mi powodzenia. Widzimy się po szkole. Zadźgam was. Yeah. W domu. Paznokcie żyją. O dziwo. W ogóle giga dziwnie się w nich funkcjonuje. Teraz będę wyciągać kosmetyki. Mam ich z lekka dużo. No, więc teraz będziemy się malować na bal już i potem chyba... Czekajcie, jak się pomaluję, to potem paznokcie sobie pomaluję na czarno i złote te. Potem włosy i potem styluwa. Już gotowa na bal. I uwaga, jak wygląda? Trzy, cztery.
Ogólnie poryczałam się już trzy razy. Uwaga, po kolei. Paznokcie. Może fajna ostrość, tak jak rano. Dobra. Kolczyki takie złote. Oczy czarne. Yy, jakiś naszyjnik. I sukienka. Wiem, postawię... O, włosy takie mam. Wiem, postawię was tu, żebyście więcej widzieli. Że... Sorry za bałagan w tle. Ale będziecie widzieć. Czekajcie. O! Nie, dalej nie odejdę. Takie mam buty. O. O nie. Tak. Ej, szczerze, jaram się. Ja to się boję, że mi paznokieć odpadnie. Któryś. Tego co chwilę robię tak i sobie na maksa doklejam, jak najbardziej mogę. No. No to co, za niedługo jedziemy. Jo, pies się wystraszył. Więc tak. Nie ma. Ogólnie zapomniałam dograć zakończenie do vloga. Wracam ze spotkania od, z, no, ze spotkania z bierzmowania. No, ogólnie na kon... na... Czy do czego ja dogrywam zakończenie? Dobra, na balu, oba, tak. <laughs> Na balu było super. Szczerze mówiąc, to było, była najlepsza impreza jakby klasowa, na której byłam, dosłownie. Wszyscy nagle jesteśmy jakby rodziną. No, no wiadomo, o co mi chodzi, nie? Że wszyscy nagle się lubili. Znaczy nie wszyscy. Mm, tak. Ale praktycznie no większość to się zachowywało jak cała jedna taka rodzinka typowo klasowa, taka zgrana klasa. I też klasa B w sumie. Więc no, było super dosłownie. No, nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Ale no, czekamy na zdjęcia. Chyba za dwa tygodnie będą coś takiego, bo pani fotograf musi wszystkie te... W ogóle pani fotograf mi robiła chyba najwięcej zdjęć, tak mi się wydawało, bo moja mama się z nią zna i ją poprosiła po prostu.
Nie wiem, nie wiem co, za, za, co tu za układ wleciał, ale no. Jeśli ten vlog wam się podobał, zostawiajcie łapencję w górę, subskrybujcie, podajcie do mnie na Instagrama. No i co? Widzimy się w następnym vlogu. Pa!